Witajcie! Dzisiaj na Xyli nastąpi historyczny moment, a mianowicie bicie bossa Kraknorka. Jak widzimy, ranga Revenger czwarta, czyli ta, która jest potrzebna do bicia Kraknorka. Jest to pierwszy Kraknaknork na Xyli. Co z tego będzie, nie wiem. Czy został jakkolwiek zmieniony? Czy w ogóle gra się skraszuje? Tego za chwilę się dowiemy. Co się stanie, gdy poproszę Wolwiga o Kraknorka? Tu, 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 tu. Boss. Jak widzi, zaopatrzony w kilka potów i spirów. Nie jestem pewny, czego mam się spodziewać. Może jest jakiś błąd i będzie przyzywał demony, nie wiem. Aż czterdzieści punktów mi pójdzie, ale zaryzykujmy. Zobaczmy, co ma do zaoferowania Kraknaknork. Czy jestem gotowy? Oczywiście, że tak. I jest Kraknaknork. Uf. On w ogóle mi damage'a nie zadaje. A nie, coś tam rzucił. O, a to to jest boss czwartej rangi właśnie. Jak widzimy, ma super damage. Boss czwartej rangi. sześć golda. sześć golda. Za bossa czwartej rangi. Czy wzięło mi punkty? Tak, wzięło mi czterdzieści punktów. Aż za niego. Lota żadnego. Expa mało i w sumie on nawet silny nie jest, więc yy, polecam. Także to na pewno będzie zmieniane, myślę, bo, bo w obecnej sytuacji no nie ma sensu go za bardzo bić, ale jestem pierwszy, pierwszy na serwerze Xyla, który dokonał bicia Kraknorka. Yy, dziękuję za uwagę. To by było na tyle. czterdzieści punktów poszło się i przechodzimy do monsterków. Pa, pa.